I witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Wiedźmin 3. Od razu mówię, dzisiejszy odcinek jest szansa, że będzie dużo krótszy. Że będzie krótszy nieco niż poprzedni, czyli tak strzelam, że 20 parę minut.
Nie pchaj się!
Ale biorąc pod uwagę, że ostatnio był odcinek, który trwał godzinę, no to chyba nie będziecie mieli tego za złe. No ale nic. I w tym odcinku myślę, że zaczniemy questy poboczne powoli z DLC-ka, ponieważ jeden z użytkowników w komentarzu, pewnie się domyślacie który, zasugerował mi, że to jest dobry moment, a mało tego, jeden z questów pobocznych jest szansa, że po skończeniu wątku głównego możliwe, że stracimy możliwość wykonania tego questa, więc myślę, że teraz się skupimy właśnie na takowych questach. Tylko że minusem jest taki, że dla zaklinacza trzeba będzie przygotować 30 tysięcy koron, a na ten moment mamy zadania, nie zadania. No 7 tysięcy, no to myślę, że jak posprzedawam graty, które zbieram od początku niemalże... O, siema. A. O, fuck. Okej. Dobra, pierdolcujemy się. O. Chyba koleś dla nas stracił głowę tak trochę. Ale to nic, dobra. Oczywiście, że mi się musiała broń uszkodzić w trakcie walki. Ale to nie szkodzi, bo na szczęście nakupowałem sobie masę. No już musimy na czeladniczych lecieć. A już chuj, do pełna se wszystko naprawimy, czemu by nie. No, ja będę musiał w sumie... A, w sumie zapomniałem o achiwce. No niestety nie udało się podpalić. Podpalisz się? Jest achiwka, która polega na tym, że trzeba wywołać krwawienie, zatrucie i podpalenie naraz.
Możesz jeszcze się...
Chyba 10 razy bodajże. Nie ukrywam, że chciałbym mieć tą achiwkę, bo to jest jedna z tych pewnie bardziej upierdliwszych do zdobycia.
Ale nie tym razem. No trudno.
O, już po wszystkim?
Tyle masz do powiedzenia? Uratowałem ci życie.
Poradzilibyśmy sobie z nimi.
Jasne.
My?
Nie łapcie mnie za słówka. Co chcecie kupić, hm?
No dobra. A, w karty, ale to chyba nie jest jakiś ważniejszy gracz, to...
Znasz jakieś zaawansowane receptury, których mógłbyś mnie nauczyć?
Wszystkiego, co wiem, nauczyłem się od mistrza gremisty ze Skellige. Chcesz terminować w fachu zielarskim?
Chcę się nauczyć czegoś nowego.
Jak zwał, tak zwał. Musisz przepłynąć wielkie morze i odnaleźć wyspę Ard Skellig. Tam w uświęconym gaju światły mistrz gremista oceni, czy nadajesz się na ucznia.
Mhm. Z tego co mi wiadomo, zrobiliśmy to jakieś chyba 10-20 odcinków temu, no to ten temat mamy zamknięty. Dobra, w sprawie zlecenia.
Ja w sprawie zlecenia.
Uff, wreszcie ktoś się raczył zgłosić.
To jest chyba quest poboczny.
Ciągle słyszę, że bieda, ale jak daję pracę, to chętnych nie ma. Ludzie po prostu są leniwi, ot co.
Do rzeczy, jeśli łaska.
No oczywiście. Wybaczcie, gadam tyle, bo się denerwuję. Tyle czasu minęło i żadnych wieści. Ech. Wysłałem mojego ucznia, Folkerta, do trupiej kniei. Wiecie, to te lasy niedaleko folwarku Martina Fei. Akurat kończyły mi się włókna Han, a tam rośnie tego od cholery.
No niech zgadnę. I nie wrócił.
Nie. Proszę, znajdźcie go i sprowadźcie całego z powrotem.
Dobra, spoko.
Nie mogę niczego obiecać, ale poszukam go. Chłopak ma jakieś znaki charakterystyczne?
Bo ja wiem, jest niziołkiem, jak ja. Ma jasne włosy. To wystarczy?
Musi. Bywaj.
Czyli jest Samwise'a Gamgee szukamy, jak rozumiem. Dobra, jeśli chodzi o ten wyciąg, no to później o to zapytamy, a na razie pójdziemy. Chyba że to jakoś by po drodze było, ale to trudno, najwyżej będę robił kilometry. Ja już jestem przyzwyczajony. A, w ogóle... Wróć, walka, walka. A, wilki zajebane. O, jak uroczo, piątopoziomowy wilk.
Ja proponuję to rozegrać w taki sposób. I z głowy. To jest trochę zabawne, jak już mam 30 któryś poziom, 34. Który ja mam poziom w ogóle? 36. Mam 36 poziom i spotykam na tym etapie pięcioosobowych przeciwników i to jest taki ubaw, jak na strzała po prostu one lecą. Taka satysfakcja. W Gothicu bardzo fajnie satysfakcjonujące było, jak przeciwnicy padali na strzała. Zwłaszcza, że jeszcze parę godzin temu musieliśmy się postarać, żeby ich zabić. Gothic ma świetnie, moim zdaniem, zrobiony ten od zera do bohatera. Jest to moim zdaniem gra wybitna i mało która gra, nawet ta współczesne tytuły AAA dorównują Gothicowi. Trochę boomerskie gadanie, ale... Zwłaszcza, że mówię tak dlatego, że niedawno sobie na Switchu przeszedłem, bo wersja PC-towa nie chciała współpracować. I świetnie się bawiłem, przechodząc grę po raz kolejny, pomimo że nie mogłem sobie wgrać modów poprawiający grafikę i tego typu tekstury, oświetlenie i tego typu rzeczy. Właśnie chciałem powiedzieć parę minut temu, że niektórzy narzekają, że nie korzystam z konia, robiąc takie, no ale zapomniało mi się, a już jesteśmy na miejscu, proszę bardzo. No prawie. No i już. W sumie ja mam takie przeczucie, że ja chyba powinienem przeszukać ten dom i podnosić więcej rzeczy. Nie przeszkadzajcie sobie. Albo dobra, bo to już jest takie na siłę. Jak coś przeoczę, to trudno. A raczej wątpię, żeby tam w takiej randomowej chacie było coś istotnego. Dobra, i tutaj szukamy jego śladów.
To musi być wóz Folkerta. Zakrwawiony.
Okej, teraz jak rozumiem po śladach lecimy.
Krew sprzed kilku dni zakrzepła.
W sumie to nie wiedziałem, że krew krzepnieje, jak już jest poza żyłami. Mi się wydaje, że dopiero chyba jak już jest poza organizmem, to już chuj. Plama będzie.
Trop się urywa. Trzeba się rozejrzeć, popytać.
Dokładnie, rozejrzeć, popytać. Ciekawe, czy będzie kogo popytać. Teraz zapukajmy.
Ślady krwi sprzed kilku miesięcy.
Świetnie. Zajebiście. Telefon mi oczywiście zadzwonił. Przepraszam, ale muszę na to odpisać. Właśnie to jest minus. To jest właśnie minus nagrywania. To jest właśnie minus nagrywania za dnia, bo ostatnio zmieniłem trochę zwyczaje. Wcześniej robiłem tak, że w niedzielę wieczorem, takim późnym wieczorem, gdzieś 10, brałem się za nagrywki i to była taka fajna pora, bo wtedy na stówę nikt mi telefon nie zadzwoni, czy coś innego nie rozproszę, ale ostatnio zmieniłem zwyczaje i nagrywam to w sobotę o godzinie właśnie po 14. I to jest w sumie bardzo zła pora, bo wtedy jest bardzo duża szansa na to, że telefon zadzwoni. A problem polega na tym, że ja mam tak skonfigurowany komputer, żeby połączenia telefoniczne przekierowywał mi na kompa. I wtedy ja dostaję, i wtedy jak mi komputer dzwoni, to czasami audio mi się rozwala. Ale na szczęście znalazłem już patent, jak to naprawić. Dobra, popytajmy.
Jap, patrzaj, gościa mamy. Co was przywiało w te strony, panie? Pewnie zgubiliście drogę.
Nie, szukam kogoś.
Ach, to mówcie, jak możemy pomóc.
Co to za miejsce?
Wieś, widzicie przecie.
Widzę opuszczone chaty.
A, bo tylko myśmy się ostali. Młodzi do miasta wyjechali za chlebem, a starzy pomarli. Prawdę mówię, Jap?
Najprawdziwszą.
W chacie obok są plamy po krwi. Wiesz coś na ten temat?
A pewnie. Jap tam zwierzynę oprawia.
W cudzym domu?
No przecie nikt tam już nie mieszka, a pod dachem milej pracować. Deszcz nie zacina, słoneczko nie piecze.
A czego wy tam w ogóle zaglądacie? Zostawilibyście lepiej starych ludzi w spokoju.
Grzecznij, kurwa.
Szukam Folkerta, niziołka z jasnymi włosami. Mówi wam to coś?
Niziołek, powiadacie, a był tu taki był. Ziół szukał.
Aż coś go raniło. Widziałem ślady krwi. Prowadzą tutaj.
Jakbyście to widzieli. Tak było. Wilcy go napadli i przybiegł się schronić. Mówiłam mu, wracajcie do miasta, paniczu, bo tu łatwo o nieszczęście. Ale ten się uparł, że nie, że musi te swoje kwiatki pierwej pozrywać. Znów poszedł do lasu i już nie wrócił. A nocą słychać było wycie, aż ciarki po plecach chodziły.
A gdzie ciało? Powinny chociaż buty po nim zostać.
Myśmy nie szukali. To są stare ludzie, gdzie nam się po puszczy plątać.
No dobra.
Bywajcie.
Czyli mamy już ślad. A relacje. No dobra, już użyję tego konia. Żebyście już tam nie narzekali, że...
Tempo, tempo!
O. Już myślałem, że się zatnie w drzewie. Dobra, zapierdalaj. Dalej, skorzystamy z tego, że gra automatycznie nas płotkę po ścieżce trakuje. A, to jakaś osada.
Dalej, Płotka, dalej!
Myślałem, że jakiś event zaskoczy czy coś.
No, kurwa. Tak. No niestety, ale płotka nie potrafi ominąć drzewa. Ja, trochę zboczyłem ze ścieżki, ale to nic, kurwa. A dobra, widzę już te wilki, które wymordowałem jakieś 10 minut temu, czy tam 5 minut temu. Dobra. Zielarz.
Witaj. Wiem już, co się stało z Folkertem.
No to mów! Ja tu już od zmysłów odchodzę.
Świadkowie mówią, że został zaatakowany przez wilki. Przeżył, ale potem znów poszedł do lasu, żeby zebrać te zioła. I widać, limit szczęścia się wyczerpał.
Ech, to był złoty chłopak. Sumienny, grzeczny. Szkoda go. No nic. Macie wasze złoto. Niech się mnoży.
Okej, szczerze po questie DLC-kowym z ten... Spodziewałem się czegoś innego.
Witaj.
No ale cóż. Chyba, nie wiem w sumie, czy można jakoś alternatywnie ten quest rozwiązać, żeby znaleźć go mimo wszystko.
Dostanę może wyciąg z krwawnika?
Tak, ale na zapleczu.
Gra mi nie zasugerowała, żeby zrobić co innego. A raczej ta gra to robi.
Proszę za mną.
Okej, chcę, żebym z nim zszedł do piwnicy. Podejrzane. A, w sumie może ja zaznaczę sobie questa. Który to był? Nie. Które to było zadanie?
Dobra, nieważne. A, nie, to to zadanie, dobra.
Przyszedłeś. Dobrze.
To się okaże. Miałeś mi coś do powiedzenia, zdaje się, więc mów.
Jakby to ująć? Jest nam po drodze, Wiedźminie. Obaj musimy dostać się do skarbca Borsodich. Obaj chcemy coś stamtąd zabrać. Czemu więc nie połączyć sił?
Przepraszam, a co dokładnie jest twoją siłą?
Mam plan.
Mam plan, chytry plan.
Pracuję nad tym od roku. Na papierze. Teraz czas przystąpić do akcji. Mogę na ciebie liczyć?
A ty? Co chcesz zabrać ze skarbca?
Coś, co mi skradziono.
Mhm. To powinieneś iść na straż zgłosić przestępstwo, a nie szykować napad.
Próbowałem. Nieraz.
Rozumiem. Skrzywdzony przez system, oszukany przez świat, ale mniejsza z tym. Co ci skradziono?
Długo by wymieniać, więc zmieńmy temat. Wchodzisz czy nie?
Wpierw powiedz, wiesz, czym w ogóle jest dom Maksymiliana Borsodiego?
Wiem, że jest w skarbcu.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Ty też nie. Pomożesz mi w napadzie, czy nie?
Podejrzane trochę.
Nawet nie wiem, jak masz na imię.
Jakie to ma znaczenie?
Takie, że ewidentnie coś ukrywasz. I chyba nie tylko przede mną, bo inaczej nie siedziałbyś w piwnicy na jakimś zadupiu.
Każdy ma coś na sumieniu. Ale przecież nie proszę cię o rękę, tylko o pomoc w skoku. Włamiemy się, każdy weźmie co mu potrzebne, a potem pójdziemy w swoje strony.
Wiesz, że jeśli choćby spróbujesz mnie oszukać, w coś wrobić, to nigdzie nie pójdziesz, bo urżnę ci łeb przy samym karku.
Zdaję sobie sprawę z ryzyka. No to jak już mi pogroziłeś, piszesz się czy nie?
Koleś ma stalowe nerwy.
Nie jestem złodziejem.
Okazja czyni złodzieja, Wiedźminie. Mówię z doświadczenia.
Opowiadaj.
Domu aukcyjnego strzeże 20 redańskich żołnierzy. Całą dobę. Wokół chodzą patrole, a za rogiem, o tu, są koszary.
Więc opcja siłowa odpada. Trzeba wejść po cichu.
Właśnie, tylko że to nie jest takie proste. Drzwi wejściowe pancerne, w oknach dwimerytowe kraty. Ale każda forteca ma jakiś słaby punkt. I ta nie jest wyjątkiem.
Moim słabym punktem jest cierpliwość, więc nie rób pauz, tylko mów dalej.
Do domu przylega wieża, połączona przejściem przez strych. Dołem do niej nie wejdziemy, bo straż. Ale na wysokości 60 stóp jest okno. Bez krat, bez okiennic. Trzeba się tam wspiąć, przejść po cichu do domu aukcyjnego. Następnie schodami w dół, do piwnicy. Potem zostaje tylko otworzyć albo wysadzić drzwi do skarbca. I voilà.
No coś czarno to widzę.
Czarno to widzę. Ta wieża ma ściany gładkie jak szkło. Nie wiem jak ty, ale ja nie dam rady się tam wspiąć, a...
A ja wcale cię o to nie proszę. Daj mi skończyć. Żeby się udało, potrzeba jeszcze dwóch wspólników. Kogoś, kto dostanie się do wieży i spuści nam linę. I kogoś, kto otworzy skarbiec. Kasiarza albo speca od materiałów wybuchowych. Namierzyłem już obiecujących kandydatów. Teraz trzeba tylko zrekrutować najlepszych. To będzie twoje zadanie. Ja wolę się nie kręcić za dużo po okolicy.
Mhm. Zgadłem po kapturze. Coś jeszcze?
Tak, ale to już szczegóły, które poznasz, kiedy się zadeklarujesz.
Dobra, spoko. Chyba nie ruszymy tego dalej, póki tego nie zrobimy.
Nie bardzo mam wybór. Niech będzie, wchodzę w to. Ale pod jednym warunkiem. Nikt nie może zginąć, jasne?
Jak nilfgaardzkie słońce. Co powiesz na kolejkę czegoś mocniejszego za owocną współpracę?
Powiem, że wolałbym się wziąć do roboty. Jaki jest pierwszy krok?
Wpierw będziesz musiał skompletować zespół, a potem przerzedzić trochę redańskie patrole. Za dużo ich się teraz kręci. Mogą nas zauważyć.
No właśnie.
O co chodzi z tym przerzedzaniem patroli? Mówiłem ci, że nie będę zabijał niewinnych ludzi.
Spokojnie, nie życzę nikomu śmierci, tylko chwilowej niedyspozycji.
Do rzeczy.
Namów garnizonowego kucharza, żeby dosypał dzielnym żołnierzom do strawy czegoś, co ich przykuje do łóżek. Co drugiego, powiedzmy. Nie chcemy przecież wzbudzać podejrzeń.
Znam przepis na eliksir, który załatwiłby sprawę.
O, widzisz. Uważ tego specyfiku, nastaw ucha w mieście, żeby ustalić, gdzie szukać kucharza. A potem przekonaj go do współpracy. Czarami, pieniędzmi albo pięścią.
Okej. No to chyba Axi będzie najbardziej dyplomatyczny i najmniej kosztowny.
Pogadajmy o ludziach, którzy mogliby otworzyć skarbiec.
Cóż, zacznijmy może od tego, że jeden z nich jest krasnoludem. To Kazimir Bassi, rodem z Mahakamu. Spec od kontrolowanych eksplozji. Mówią, że szczyptą saletry wysadziłby w powietrze cały Novigrad.
Ale framerate tutaj poleciał.
Drzwi do skarbca to dla niego betka. Że jakiś czas temu Kazimir wycofał się z gry. Ożenił się, napłodził dzieci i osiadł we wsi Alnes. Może być, że nie przyjmie oferty.
Jaką mamy alternatywę?
No
Quinto, najsłynniejszy kasiarz północy. Poszukiwany listem gończym w Kaedwen, Lyrii, Angren i Kowirze. Niestety kilka dni temu wpadł. Pojmał go niejaki Hans Cidaris, kondotier.
Kojarzę. Ubiłem kiedyś dla niego archegryfa. Niezłe bydle.
Hans czy potwór?
W sumie to obaj.
<laughs>
Czyli jednego trzeba by wyrwać z rodzinnych pieleszy, a drugiego uwolnić z więzów. Przemyślę to sobie.
Dobra, włamywacze.
Opowiedz mi o włamywaczach. Zakładam, że pierwszym kryterium jest brak lęku wysokości.
Dlatego moją faworytką jest Eveline Gallo, artystka cyrkowa znana szerzej jako Łasiczka. Występuje teraz gdzieś pod Oxenfurtem. Jej specjalność to gimnastyka artystyczna i spacer po.
O, elfka.
A włamania?
Oficjalnie nie, ale porównałem trasę jej trupy i najgłośniejsze kradzieże ostatnich lat. Jedno idealnie nakłada się na drugie. Wątpię, żeby to był przypadek. Ale gdyby były z nią jakieś problemy, jest jeszcze Hugo Hoff, alias Mielony, Niziołek.
Myślisz, że się nadaje? Ta pucata buzia niezbyt mi pasuje do kryminału.
Zdziwiłbyś się. Hugo ma na koncie więcej włamów niż ty potworów. Co ważne, 2 lata temu ukradł pozłacanego kurka z dachu nowigradzkiego ratusza, więc wspinać też się potrafi. Z tego co wiem, zaszył się w Oxenfurcie, w domu koło bramy na Novigrad. Tylko uważaj. Mimo skromnej postury jest ponoć bardzo niebezpieczny.
Okej, czyli mamy do wyboru seksowną elfkę albo niziołka. Nie musicie chyba domyślać się na co pójdę.
Dobra, zbieram się. Mam co robić.
Ja też. Spotkamy się tu, jak już wszystko załatwisz.
Co wtedy?
Wtedy wszyscy pospołu dobierzemy się Horstowi do dupy.
Okej, no to widzę z tego co widzę, że na ten moment gra nam się zamieniła w GTA 5, czyli będziemy robić włam. Fajny motyw, nie ukrywam. Coś nowego. Ale myślę, że tym albo questem pobocznym zajmiemy się w kolejnym odcinku. A raczej zajmiemy się chyba w kolejnym odcinku, to już od razu mówię, zajmiemy się chyba już no tymi questami w sumie.
To w międzyczasie może, jak będę pamiętał, to posprzedaję rzeczy, żeby mieć te 30 tysięcy koron dla niego. Ale póki co, jak wspominałem, to by było na tyle. Mówił Marshall i życzę wszystkim widzom oczywiście miłego wieczoru.